Trochę nam się nazbierało komiksów z Nagle, więc postanowiłem zrecenzować je wszystkie w jednym dużym omówieniu, które obejmie aż siedem tytułów. I będzie to między innymi Extremity, dwa tomy Scotta Pilgrima, ale tak naprawdę będą to wszystkie cztery tomy, bo Scott Pilgrim nigdy nie pojawił się na moim kanale, a skoro się nie pojawił, to chcę wam omówić całą serię, abyście wiedzieli, czy w ogóle warto to czytać. A poza tym jeszcze pojawi się Hillbilly oraz Status siedem. Będzie to obfite omówienie, także nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Nietuzinkowo zaczniemy sobie od mojej twarzy, ponieważ chcę omówić dla was dwa pierwsze tomy Scotta Pilgrima. To seria, która była bardzo chwalona i kiedy wchodziła na nasz rynek, to wszyscy byli tym zachwyceni. W końcu ktoś na naszym rynku wydaje Scotta Pilgrima. Jakby wow, super, fantastycznie. Problem w tym, że kiedy sprawdziłem dwa pierwsze tomy, nie do końca byłem przekonany. To znaczy, jasne, ja lubię groteskę, lubię niektóre motywy z tych dwóch pierwszych tomów, jak chociażby to, jak nagle bohaterowie robią zapiekankę, a my mamy cały przepis w ramach komiksu i możemy sobie razem z nimi robić tę zapiekankę. To są naprawdę fajne motywy, ale jednocześnie takich motywów było trochę za mało, a sama fabuła była dla mnie tak groteskowa i tak dziwna, że jakoś nie umiałem się do niej przekonać. Mam wrażenie, że groteskowość była tam na pierwszym miejscu, a jakieś drogi postaci i tak dalej raczej były dodatkiem. Wiecie, one nie stanowiły istotnego elementu, a wręcz nawet pokusiłbym się o stwierdzenie, że niestety tych dróg tutaj nie było. Na szczęście przyszły tomy trzy i cztery, które trochę to zmieniły. Tomy trzy i cztery podobały mi się już znacznie, znacznie bardziej. Tom trzeci podobał mi się głównie dlatego, że pojawia się pewna bohaterka, której nie chcę wam spoilerować, jeśli jeszcze jego to, tego tomu, czy w ogóle całej serii nie czytaliście, aczkolwiek jeżeli ją czytaliście, to chodzi mi oczywiście o tę bohaterkę, którą widzimy na okładce. W czwartym tomie natomiast podoba mi się to, jak rozwijane są postaci, które już są w tej serii, podoba mi się to, jak potrafi się zmienić status quo, podoba mi się to, jak bohaterowie dorastają w ramach tej serii, jak rozwijają relacje między sobą i powiem wam szczerze, że w ramach tego tomu trzeciego i czwartego na tyle wkręciłem się w całą tę intrygę, że pomyślałem, okej, jakby po raz pierwszy po zakończeniu tomu pomyślałem, ej, chciałbym czytać dalej, chciałbym zobaczyć, co jest dalej w tej serii, dajcie mi tom piąty i nawet poczułem lekki smutek, jak zobaczyłem, że ma być on dopiero w październiku. I to jest dość dobra definicja do tego, że faktycznie udało się tej serii coś zrobić. Udało się przede wszystkim stworzyć takie postaci, które może na początku nie były dla mnie idealne, którym ciężko mi się kibicowało, ale kiedy już jestem dalej w tej historii, kiedy widzę, jaką drogę przechodzą, co chcieli twórcy osiągnąć dzięki nim, to mam takie okej, rozumiem, zaczynam jakby rozumieć fenomen tej serii. I to mi się bardzo podoba, a nawet Podoba mi się też to, że nie tylko rozumiem fenomen tej serii, ale jednocześnie sam powoli się pod niego podpinam, bo zaczynam tę serię po prostu lubić. I to jest bardzo, bardzo fajne uczucie, dzięki czemu mogę Wam w pewien sposób tę serię polecić. Także jak widać, da się polubić ze Scottem Pilgrimem, nawet jeśli nie polubiliście się z pierwszymi tomami i czekać potem na następne tomy. Ja ze swojej strony dodam tylko, że trochę mi brakuje w tym komiksie koloru, to znaczy jakby szanuję, dlaczego ten komiks jest czarno-biały. Po pierwsze, dużo żartów polega na tym, że ten komiks jest czarno-biały i my po prostu czegoś nie widzimy. Na przykład Ramona bardzo często farbuje włosy, a Scott cały czas mówi: o, bo ty ciągle farbujesz. Ha, czytelniku, ty tego nie widzisz, bo jesteśmy w czarno-białym kolorze. Ale muszę przyznać, że trochę mi tego koloru brakuje. To jest mały mankament, ale powiem wam, że ta seria dużo by dla mnie przynajmniej zyskała, gdyby była w kolorze. I jestem ciekaw w sumie, jak wy sądzicie. Czy uważacie, że jednak ta seria dużo zyskuje, że jest w czarno-bieli, czy jednak też chcielibyście w kolorze, bo na przykład, nie wiem, zobaczyliście kadry z czwartego tomu, te pierwsze strony i zobaczyliście, że faktycznie ta seria by lepiej wyglądała. Ciekaw jestem, czy jestem w tym sam, także piszcie w komentarzach, a my przechodzimy do następnego tytułu. Drugą z pozycji jest Status siedem, czyli po prostu polski cyberpunk. Ale nie, nie mam tutaj na myśli polskiego cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, tylko takiego czystego, prawdziwego cyberpunka polskiego. Bo to dwadzieścia lat temu duet twórców postanowił stworzyć komiks o cyberpunku osadzony w Polsce, gdzie bohaterami są Polacy, i miał pokazać taką futurystyczną wersję Warszawy. I powiem wam szczerze, że ten koncept jest naprawdę interesujący, ponieważ faktycznie jest to taki typowo polski komiks. Mamy osadzenie w Warszawie, mamy polskie imiona bohaterów, czy polskie intrygi w sumie poniekąd też, także jeżeli jesteście fanami cyberpunku, to jest to rzecz ciekawa. I słowem ciekawy chyba najlepiej określę, co sądzę o tym komiksie. Bo nie jest to komiks idealny, fabularnie kuleje, ale jednocześnie podoba mi się to, jak możemy zobaczyć, jak ludzie dwadzieścia lat temu widzieli futurystyczną Warszawę. W sensie jak wyobrażali sobie futurystyczną Warszawę. I jest to bardzo interesujący koncept, który został ciekawie zrealizowany. Wiecie, mimo wszystko fajnie widzieć, jak mamy te wszystkie cyberwszczepy, jak mamy tą elektronikę, która przejęła wszystko, jak nagle nasza Warszawa zmienia się w taki kult seksualności i tak naprawdę widzimy wszędzie jakieś seksualne reklamy, co zresztą też było widoczne chociażby w Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. To są w pewien sposób spójne wizje tego, jak ludzie postrzegali, że kiedyś będzie wyglądać ten futurystyczny świat właśnie cyberpunku. I muszę przyznać, że mimo wszystko jestem fanem tego. Cieszę się, że jakby takie komiksy wychodzą i cieszę się, że możemy sobie to zobaczyć, bo to piękna kapsuła czasu, która nie jest idealna. Fabularnie można jej co nieco zarzucić, ale w sumie po co zarzucać, skoro mamy naprawdę interesującą kapsułę czasu. Tyle wystarczy.
Więc tak jak mówię, nie będę wchodził tutaj w jakiekolwiek szczegóły fabularne i tego, jak mi się co podobało, aczkolwiek muszę przyznać, że jest jeden ciekawy aspekt. Ogółem słyszałem, że wydawnictwo zachęca twórców, aby zrobili sobie kontynuację, bo podobno komiks się chyba sprzedał nieźle i w sumie no jakby jest fajny odbiór tego komiksu, więc czemu by nie? I powiem wam, że o ile jakby ten komiks traktuję przede wszystkim jako ciekawostkę i tak dalej, to uważam, że następny tom też ma potencjał, bo ciekaw jestem, jak twórcy, którzy napisali komiks dwadzieścia lat temu o cyberpunku, nagle wróciliby do tego świata i pisali go dalej. Jestem niesamowicie ciekaw, jak oni by to rozwinęli i jak ten świat by był dalej eksplorowany, czy nadal miałby te aspekty, które ma teraz, czy na przykład, w sensie miał w tym komiksie, czy jednak pójdzie w zupełnie innym kierunku. Jestem tego ciekaw i muszę przyznać, że trzymam kciuki za to, żeby jednak wydawnictwo dogadało się z twórcami i zrobiono kontynuację, ponieważ wydaje mi się to bardzo ciekawym, może nawet nie tyle eksperymentem, co po prostu bardzo ciekawą sytuacją na rynku komiksowym. Byłoby to coś nowego, a ja lubię rzeczy, które są po prostu nowe. W każdym razie, jeżeli chcecie ciekawostkę, to Status siedem jest dla Was, aczkolwiek jeżeli chcecie coś świetnego fa- fabularnie, chcecie coś niesamowitego, coś co Was z butów wywali, to niestety musicie sięgać po inne serie nagle, ponieważ ta seria broni się jako ciekawostka. Hillbilly to chyba jedyny komiks z tego zestawienia, który pojawił się już na moim kanale, także odsyłam do pierwszego tomu, bo tam gadałem o pierwszym tomie i byłem z niego naprawdę zadowolony. I cóż, byłem ciekaw, jak wypadnie drugi tom, a tutaj bardzo pozytywne zaskoczenie, bo okazało się, że drugi tom jest jeszcze lepszy niż pierwszy. Znacznie bardziej podobały mi się historie, które tutaj są przedstawiane, znacznie bardziej podoba mi się ciąg taki przyczynowo-skutkowy tych historii i podoba mi się też to, że nasz bohater faktycznie przeżywa wszystkie te historie i w jakiś sposób one się łączą, dopowiadają nam coś do tego uniwersum. Jak wiecie, jedna historia kończy się na przykład tym, że przesuwamy pionek na planszy z głównym antagonistą. Albo inna historia kończy się tym, że poznajemy na przykład jednego z towarzyszy naszego głównego bohatera. To jest naprawdę konkretny komiks. Do tego mamy naprawdę świetny klimat tego komiksu. Jest gęsty, porządny, taki jaki powinien być w dobrym dark fantasy. Po prostu to jest, to jest trochę tak jak, nie wiem, idziecie do jakiejś dobrej restauracji i podają wam takiego idealnie wysmażonego schabowego na smalcu, nie? I po prostu jecie, jakby wiecie, to, to, to nie jest nic jakby odkrywczego w takim sensie, że wiecie, już dark fantasy było wielokrotnie, szczególnie w książkach. E, I jakby myślę, że w komiksach też szłoby znaleźć sporo komiksów dark fantasy, chociażby europejskich, ale jednocześnie, wiecie, jecie tego kotleta i jest fantastyczny. Po prostu, wiecie, wychodzicie z restauracji tacy zadowoleni, że zjedliście coś mega dobrego i jakby coś sprawdzonego, nie? Bo to są, to są sprawdzone schematy fabularne, to są sprawdzone gdzieś tam schematy działania, ale jednocześnie to jest coś naprawdę, naprawdę dobrego i Po, po przeczytaniu tej lektury chcecie więcej. To jest, to jest coś naprawdę wspaniałego, kiedy wiecie, przeczytacie ten komiks i jeszcze byście mieli ochotę na więcej. Super. Ja jestem bardzo pozytywnie nastawiony i mo- może nawet jestem za bardzo pozytywnie nastawiony, ale po prostu przeczytałem sobie ten komiks jednego wieczora i miałem takie, ej, ale mi się to podobało. W sensie to było takie fajne, ale ponawiam, to nie jest jakby coś ultra odkrywczego. W sensie jak znacie już tysiące historii dark fantasy, to możliwe, że się nie zaskoczycie, a jednocześnie no ja lubię ten klimat tych rysunków, to tego wszystkiego, mi to po prostu bardzo siadło. A, no i ogółem jest klasyczny gimmick, który pojawił się już między innymi w komiksie Egmontu, to była Liga Niezwykłych Dżentelmenów, bodajże tom pierwszy albo drugi, teraz już nie pamiętam, czy w ogóle któryś. Pamiętam, że w tej nowej edycji Ligi Niezwykłych Dżentelmenów pojawiły się okularki trzy D, ponieważ jeden zeszyt był narysowany w trzy D. I powiem wam, że nie jestem fanem tego. W sensie zdaję sobie sprawę, że po pierwsze te okularki to są po prostu tańsze okularki, które jakby łatwo dorzucić. Pamiętam, że kiedyś, już nawet chyba dziesięć lat temu, były takie dorzucane w gazetkach. Jeżeli na przykład, nie wiem, była jakaś płyta z jakąś zawartością, czy cokolwiek tego typu. W każdym razie nie jest to jakby towar ekskluzywny, a i sam zeszyt w ten sposób mnie nie powala. Mam wrażenie, że technika trzy D przejadła się już dobre kilka lat temu i o ile szanuję, że taki gimmick jest, bo to jest coś zabawnego, możemy, wiecie, zobaczyć, jakby to wyglądało właśnie w trzy D, to uważam, że nie jest to nic, co mnie z butów wywaliło. Fabularnie fenomenalny, rysunkami fenomenalny, ale mam wrażenie, że te rysunki są na tyle dobre i na tyle klimatyczne, że kiedy dorzucicie coś takiego i wtedy musicie rysować to właśnie w tych, nie, tych niebieskich i czerwonych barwach, to finalnie bardzo dużo spsujecie. Mimo wszystko zdecydowanie polecam wam tę pozycję, bo jest na co czekać dalej i jest po co sięgać teraz, bo to po prostu rzecz fantastyczna. Z Extremity mam chyba największy problem w ramach tego zestawienia, ale o tym za chwilę. W każdym razie historia skupia się na Tei, która jest rysowniczką, a jej ojciec jest przywódcą klanu. Całość dzieje się w takim mocno sci-fi świecie, gdzie wszystko znajduje się w powietrzu i ludzie tak naprawdę żyją na takich wysepkach. Ogółem głównym motywem jest tutaj zemsta, ale nie chcę wam zdradzać nic więcej, ponieważ nie chcę wam niczego zaspoilerować. Jeżeli będziecie chcieli chwycić po ten komiks, to taka wiedza raczej wam niczego nie zepsuje, bo zaspoileruję wam co najwyżej pierwsze strony, które i tak pokazuję wam teraz na ekranie. I Daniel Warren Johnson jest genialnym rysownikiem, więc jak zwykle dostarczył nam przepięknie narysowaną rzecz. Wiem, że nie tylko ja jestem zachwycony jego stylem i mogę powiedzieć, że jeżeli lubicie go tak jak ja, to zdecydowanie można sięgnąć po tę pozycję choćby dla rysunków. Są one przepięknie narysowane, kreska jest gęsta, rysunki, w sensie sceny walki są absolutnie cudowne i wszystko tutaj siedzi pod tym kątem. Na rysunki nie mogę powiedzieć ani złego słowa, to jest dziesięć na dziesięć pod kątem rysunków, pod kątem kolorów, tutaj wszystko genialnie siedzi. Scenariusz broni się pod kątem kreacji świata i pod kątem tego, że świat jest dość interesujący, no ale niestety ma jeden ogromny mankament. I moim największym problemem z tym komiksem jest fakt, że jest to tylko połowa historii.
Problem w połowie historii jest taki, że wątki niektórych bohaterów nie zostały dobrze rozwinięte. Nie wiemy, w jaką stronę pójdą twórcy, nie wiemy, co chcą osiągnąć, a póki co wątki niektórych postaci są straszne. W sensie, wiecie, jakby to jest umotywowane fabularnie i ja spodziewam się, że twórcy zrobią z tym naprawdę dobrą robotę w ramach drugiego tomu, gdzie te wątki zostaną fajnie domknięte. Ale póki co, niestety, te wątki są średnie. Wiecie, to nie ma nic oryginalnego, w tym nie ma nic powalającego, to po prostu są wątki, gdzie mam nawet wrażenie, że twórcy mogliby się pogubić. Ja wiem, kto za tym stoi. Ja wiem, że ci twórcy opowiedzą fantastyczną historię i spodziewam się, że drugi tom odpowiednio tę opowieść domknie i nie będę wtedy narzekał. Ale póki co dostaliśmy tylko połowę historii i te wątki nie zostały domknięte, więc moje gadanie, że ale te wątki na pewno zostaną dobrze domknięte, to spekulacje, bo na podstawie tego, co dostałem, nie jest najlepiej. I wciąż polecam wam tę historię, bo pomyślałem sobie na przykład o innych komiksach tego twórcy, w sensie tego duetu, i wtedy pomyślałem sobie o Z całej pety. Wyobraźcie sobie, że Z całej pety zostaje ucięte w połowie. Nie będę wam spoilerował, bo może nie wszyscy czytali ten komiks, ale wyobraźcie sobie, jak nagle ta historia jest ucięta w połowie i te wszystkie wątki nie są doprowadzone do końca. A pamiętajmy, że nasi bohaterowie zrobili dużo złego, szczególnie główny bohater, który, no wiadomo czego dokonał. I teraz wyobraźcie sobie, że ten wątek nie dostaje odpowiedniego zakończenia. Też ocenilibyście to, że to jest średni wątek, nie dostaje swojej puenty. I dlatego tutaj jest podobnie, w sensie nie będę mówił co dokładnie oczywiście, ale konkretne wątki po prostu nie zostają domknięte, a obecnie w kształcie, w jakim zakończyliśmy tę opowieść, nie jest najlepiej. W związku z tym miałem mieszane uczucia, no bo z jednej strony co? Spodziewam się, że będzie dobrze, ale jeszcze tego nie wiem. Czy więc wam polecam? Jeżeli chcecie wesprzeć wydawnictwo i chcecie pokazać, że ten duet scenarzysty, w sensie duet scenarzysty i rysownika ma miejsce na naszym rynku, to pewnie lećcie do jakiejś księgarni, zamówcie sobie przez neta, bo fajnie jest wesprzeć wydawnictwo i pokazać, że chcemy tego więcej. No ale jeżeli chcecie sobie odczekać do drugiego tomu, też się nie zdziwię, ponieważ fajnie jest jednak odczekać do finału i sprawdzić, czy ten finał będzie odpowiedni. Słyszałem też opinię, że już ten pierwszy tom się ludziom podobał, więc trudno mi tutaj osądzać, aczkolwiek ja powiem, że ze swoją pełnoprawną oceną wstrzymuję się do drugiego tomu, bo chcę po prostu poznać całą historię. To jest tak jak z komiksami Toma Kinga. Po prostu czasem lepiej przeczytać całość, żeby dopiero wypowiedzieć się na jego temat. Łopanie! Przebrnęliśmy. Co mogę powiedzieć na temat tego pakietu? Przede wszystkim to, że był to bardzo różnorodny pakiet, czyli właściwie to, co zawsze mówię przy komiksach Nagle i to bardzo mi się podoba. Podoba mi się to, że jest to wydawnictwo, które wydaje wszystko, bo o ile można powiedzieć, że wiecie, dla wszystkich i dla nikogo, ale mam wrażenie, że jakoś większość z tych pozycji i tak do mnie trafia. A nawet jeżeli do mnie nie trafia, to potrafię zrozumieć, do kogo trafi i dzięki temu zdaję sobie sprawę, że ktoś się z tego komiksu będzie cieszył i fajnie.
Ja, jak widać z tego pakietu, jestem zadowolony, bo tak naprawdę większość rzeczy mi przypadła do gustu i nawet jeżeli nie jestem do końca przychylny wobec wszystkich komiksów, to i tak większość z nich darzę przynajmniej szacunkiem albo rozumiem, czemu zostało to wydane. I będąc z wami szczerym, wiem, że są dwie pozycje, które wyszły w Nagle Comics przez ostatnie trzy miesiące, a nie pojawiły się w tym materiale. Po pierwsze, Pewnego razu gdzieś na końcu świata. To jest komiks, który zamierzam kiedyś sobie nadrobić, bo podoba mi się nazwisko scenarzysty i podoba mi się też sam koncept tego komiksu, aczkolwiek na niego przyjdzie czas. Albo omówimy sobie go w ramach jakiegoś shorta, albo omówimy sobie go w ramach premiery trzeciego tomu i wtedy omówię całą serię. Na to jeszcze przyjdzie na pewno czas, na pewno gdzieś to się kiedyś pojawi. No i jest jeszcze druga rzecz, którą mogę Wam zaspoilerować, że ten odcinek się pojawi, czyli Nocturnals. O Nocturnals pogadamy sobie osobno, jako o całej serii, ale stwierdziłem, że nie będę jej tutaj wrzucał, ponieważ jeszcze nie przeczytałem drugiego tomu, a mam świadomość, że zanim go przeczytam, to trochę czasu minie. Zależało mi na tym, żeby zrobić ten materiał jeszcze teraz, póki te komiksy już są w miarę świeże, bo mam świadomość, że jeszcze rzeczy z maja mi zalegały, więc tym bardziej musiałem zrobić ten materiał teraz, żeby już sobie odhaczyć i po prostu Nocturnals sobie przełożymy albo na osobny odcinek, albo na sierpniowe slash wrześniowe premiery. Ponieważ nie wiem, czy widzieliście, ale Nagle Comics już ogłosiło, że Transformersy i Ostatni Ronin są już w druku. Także na pewno będzie to obfite omówienie i albo omówimy sobie te dwa komiksy osobno, w sensie i Nocturnals osobno, albo połączymy to w jedno zbiorcze omówienie. W każdym razie dzięki bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że takie omówienie Wam się podobało, także jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, bo jak zawsze mówię, to bardzo pomaga w rozwoju kanału i sprawia, że mogę tworzyć dla Was więcej takich materiałów. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.